Uh-huh.
Cześć, witam się, ma z tej strony Michu, a w tym odcinku zajmiemy się czołgiem ciężkim siódmego tieru Black Prince. Jak widzicie, jest to czołg naprawdę zwrotny, jak na swoje gabaryty i ciężkość. Yy, ale jak zwykle właśnie to w brytyjskich czołgach, czyli piątego, szóstego i siódmego tieru, no właśnie jest to taki banan, bardzo podobny do piątego, szóstego, jak i wspominanego tego siódmego Black Prince'a. Od przodu standardowo sto pięćdziesiąt dwa, tyle co poprzedni miał. Od boku dziewięćdziesiąt pięć, tak samo jak poprzedni jego, yy, kolega. No i Black Prince od tyłu milimetrów ma dwadzieścia pięć, a jego poprzednik miał pięćdziesiąt, troszeczkę więcej. No ale jednak coś tam więcej było, no niestety. Wieża jest taka sama, tylko że z tyłu ma dziewięćdziesiąt pięć. No, czołg jest naprawdę zwrotny. Yy, prędkość jego maksymalna to jest właśnie taka pięta Achillesa tego czołgu, kurczę, tylko dwadzieścia, dwadzieścia jeden, yy, kilometrów na godzinę, to jest bardzo mało, jak z-, zobaczycie w tym filmie, nie zdążyłem, yy, dojechać do bazy, kiedy zaczęli nam okupować ją, no nie zdążyłem po prostu. Czołg, yy, zwrotny, naprawdę w miarę dobry, tylko że jego prędkość maksymalna nie jest za duża, bo to tylko, jak to wspomniane, dwadzieścia kilometrów na godzinę. Penetracja już taka w miarę. Pancerz od przodu jest też ten sto pięćdziesiąt dwa, więc coś tam wytrzyma. Oczywiście ten pancerz jest w niektórych miejscach, nie na całej płycie przedniej, tylko w niektórych miejscach, dlatego niektórzy, jak wiedzą gdzie strzelać, oczywiście ten czołg przebiją.
No, losowanie wyszło całkiem fajne, ponieważ jest na samej górze siódm-, siódmym tierem, co nieczęsto się zdarza na serwerze testowym. Co do prędkości działa, no też dosyć szybko ładuje, jak to w tych brytyjskich czołgach. Na razie idzie dosyć szybko. Celność też nie jest najgorsza, tylko że ja mam na sto procent załogę, nie wiem jak będzie z pięćdziesiąt czy siedemdziesiąt pięć procent. Czołg nie jest zły, ale nie wiem, czy będzie mi się podobał po prostu na normalnym serwerze, ponieważ to jest, jak wspominałem w poprzednim odcinku, na serwerze testowym wszyscy lecą na przysłowiową pałę, żeby tylko wypróbować, jaki czołg jest i się chwilę nim przejechać. Hmm, no dobra, zobaczmy, co mi tu los gotuje. O, tu jakieś dwa niszczyciele się pojawiły. Dobrze, wypróbujmy na nich nasze słodkie działo. Standardowo bitwę przegrywamy. Od razu, szybko. <laughs> Odcinek też będzie króciutki. A jakże inaczej, na serwerze testowym nie da się nagrywać długich odcinków. No nieraz się da, ale naprawdę nieraz. Przeważnie są to przegrane, bo wszyscy lecą i koniec. No dobra, spróbujmy zabić tego niszczyciela, co nam został. Oczywiście zabójcza prędkość dwudziestu kilometrów na godzinę. Tak, gdzie on jest? Gdzie kolega mi idzie pomóc, ale ich tu już nie ma, ponieważ... Aha! On się już utopił. Świetnie, a ja tu jadę, nie wiem po co. No i tak jak właśnie mówiłem. Yy, niedługo zaczną okupować bazę, a ja jestem praktycznie na połowie yy, mapy i nie <laughs> zdążę dojechać z, nasz-, z moją zabójczą prędkością. No, w każdym bądź razie spróbuję. Ale nie wychodzi to <laughs> najlepiej właśnie z tą prędkością. No, czołg wizualnie jest ładny, jak, jak widzicie, zwykły taki Churchill, tylko większy. I nazwa to jest Black Prince na siódmym tierze. No i oczywiście nie zdążę, chociaż czołg miałby duży potencjał, ponieważ naprawdę ma przyspieszenie dosyć dobre, zwrotność też ma dosyć dobrą. Oczywiście to działko troszeczkę małe obrażenia, ale ujdzie w tłumie przy tej jego szybkostrzelności. O. No i świetnie. Tak więc dziękuję wam bardzo serdecznie. Trzymajcie się.